Witam wszystkie osoby spod znaku Strzelca na moim kanale, na ogólnym czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Moi drodzy, jak już powiedziałam, jest to czytanie ogólne, więc weźcie ze sobą tylko to, co z Wami będzie rezonowało. Dobrze, zaczynajmy w takim razie. Sprawdźmy sobie energię, jakie tutaj Tarot chce Wam przekazać na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Z jaką energią wchodzicie? Jaka energia będzie Wam towarzyszyła w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Dziewięć pucharów. Drogi Strzelce, wy stawiacie na siebie, na zadowolenie, na sprawieniu sobie radości, na skupianie się na przyjemnościach, na <clears throat> będziecie dążyć do takiej satysfakcji emocjonalnej i materialnej. To jest karta skupiania się na sobie, trochę karta takiego egocentryzmu, egoizmu, karta zadowolenia z siebie. Pytanie, czy wy wpadniecie w taki samozachwyt nad swoją osobą, czy będzie to wynikało z dalszego czytania, czyli z sytuacji, zdarzeń, które będą miały miejsce być może w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zobaczmy zatem dalej. Co będzie tematem przewodnim dla Was w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Na czym będziecie się skupiać? Karta sześciu buław. Drogie Strzelce, coś się dzieje. Karta zwycięstwa, karta sukcesu. Mam wrażenie, że z uporem maniaka będziecie <clears throat> dążyć do realizowania swoich celów, do spełniania marzeń, do, y, będziecie konsekwentnie realizować plany i zamierzenia. To też jest y, karta, gdzie będziecie chcieli być dostrzeżeni, docenieni. To też jest potwierdzenie waszej energii dziewięciu kielichów, bo ta radość da wam poczucie y, takiego dowartościowania własnej osoby. Zobaczmy zatem, co odchodzi do przeszłości Cztery monety. Mam wrażenie, że tutaj odchodzi strach przed nowym. Puszczacie wolno to, co do tej, czego do tej pory kurczowo się trzymaliście. To jest ym, tak, jakbyście przestali się obawiać braku stabilizacji, niepewności. Tu też odchodzi jakaś zaborczość, kurczowe trzymanie się czegoś. Może jakichś starych y, naleciałości, starych y, zachowań. Mam wrażenie, że puszczacie wszystko to, co wam nie służy. Puszczacie to, co w jakiś sposób was ogranicza. Zobaczmy w takim razie, co do was przychodzi. Karta Słońca. Nie wytrzymam za chwilę. Znaczy bardzo dobrze, natomiast no, wielokrotnie powtórzona energia sześciu buław. Radość, sukces, zwycięstwo, beztroska, szczęście rodzinne, spełnienia, spełnianie marzeń, podróże, realizowanie się. Dla niektórych y, bardzo ważna informacja, y, że tutaj w karcie Słońca y, może pojawić się dziecko, nowy członek rodziny. To marzenie posiadania dziecka może się dla Was spełnić. Moi drodzy, tak patrzę na te karty i tutaj mm, mam wrażenie, że zostaniecie dostrzeżeni, wyróżnieni czymś. Być może będzie to jakieś, nie wiem, wybitne osiągnięcie, jakiś pomysł wybitny. Dokonacie czegoś wielkiego. W tej karcie jest również dobre zdrowie. W każdej dziedzinie życia, moi drodzy, będzie Wam się układać po Waszej myśli. Zobaczmy zatem, co w uczuciach i w emocjach. As monet. Pierwsze, co mi się rzuca, to ciąża. Kolejna karta, czyli dla tych, którzy planowali lub starali się, bardzo ważna informacja i podwójnie potwierdzona, że jest taka szansa. To jest również zadowolenie i satysfakcja w związku.
Porozumienie, stabilizacja, to jest planowanie przyszłości, planowanie wspólnego mieszkania, zakup mieszkania, zakup jakiejś nieruchomości, adorowanie, sprawianie sobie prezentów. Dla osób, dla singli to jest szansa poznania kogoś interesującego. Generalnie to jest właściwy moment, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to będzie właściwy rok na to, żeby poznać kogoś do wspólnej, trwałej relacji. To jest rok na podjęcie działań, czyli na przykład na zaręczyny, na planowanie powiększenia rodziny, na ślub. Zobaczmy, co w pracy. W pracy karta siły. Słuchajcie, również bardzo dobrze. Również bardzo dobrze, ponieważ karta siły, jeśli chodzi o finanse, mówi o przypływie gotówki, o takim bezpieczeństwie finansowym. Tutaj nie będzie straty, nie będzie zmartwienia, nie będzie Wam brakowało na pewno pieniążków. Tutaj może być również awans w pracy. Tak jak powiedziałam, docenienie, do, dowartościowanie, zauważenie, dobre wyczucie w interesach, dobra inwestycja. Najważniejsze wydarzenie w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejny as, as mieczy. Moi drodzy, o co tutaj może chodzić? To może być zmiana kierunku zawodowego, zmiana pracy. To mogą być negocjacje, na przykład jakieś umowy, umowy o pracę, może jakiś aneks, może podwyżka, może yy, wyższe stanowisko, więcej obowiązków, a co za tym idzie, więcej pieniędzy. To są nowe przedsięwzięcia, nowe jakieś pomysły, które wdrażacie w życie. Dla osób uczących się to są dobrze zdane egzaminy, to jest rozpoczęcie studiów. Dopytamy tą kartę. I jakie wydarzenia w drugiej połowie najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Trzeci as. Nie wytrzymam. Strzelce, co wy? Co wy tak wystrzelicie w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku?
As buław. Kolejna świetna okazja od losu, kolejna świetna szansa na spadki pieniężne, na podróże. Właściwy moment na podjęcie ryzyka, gdzie nie stracicie, a zyskacie. To jest rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu w życiu. Dopytamy te dwa asy na dole. Dopytamy, o co tutaj chodzi, ale macie tak mocne karty yy, na szczęście, na rozwój, na sukces, yy, że właściwie, że właściwie nie będę więcej dopytywać. <clears throat> As mieczy. Czego dotyczy as mieczy jako najważniejsze wydarzenie w pierwszej połowie? Czego dotyczy as mieczy? O co chodzi? Karta Słońca. Moi drodzy, pierwsze co mi się rzuca, że <clears throat> w pierwszej połowie u niektórych strzelców pojawi się nowy członek rodziny, prawdopodobnie poprzez cesarskie cięcie, wszystko dobrze się zakończy, radość, świętowanie. Każda inna opcja, którą sobie ja nie wymyślę lub wy nie wymyślicie, wszystko zakończa się sukcesem, radością, spełnieniem. Drugi raz powtarza się karta Słońca. Coś jest, moi drodzy, na rzeczy. Zobaczmy jeszcze asa buław. Coś niesamowitego. As buław jako najważniejsze wydarzenie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w drugiej połowie. Strzelce, strzelce, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, as buław. Czego to dotyczy? Rycerza buław. Osiągacie sukces w jakimś podjętym, rozpoczętym działaniu, to jest raz. A druga informacja dla osób, które wchodzą w jakiś związek, yy, zakończy się ten związek romansem. I tu jest przestroga, żeby uważać, bo rycerz buław to jest zwykły lovelas, który nie usiądzie w miejscu.
Przeżyjecie owszem fajną przygodę, będzie tutaj dużo namiętności, dużo pożądania, ale to może nie trwać długo. Natomiast tak jak powiedziałam, to jest jedno rozwiązanie, drugie rozwiązanie jest yy, rozwój jakiegoś działania. Rycerz buław to również podróż i as buław też, czyli jakaś podróż też może być ważna dla kogoś. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy teraz kartę niespodziankę. Co tutaj runa, jaką niespodziankę ma dla Was? Jaką informację? Runa Odala, moi drodzy. Runa Odala, która mówi o domu rodzinnym, generalnie o rodzinie. I ogólne jej znaczenie, wiadomość, która tutaj jest dla Was przekazana, jest to obietnica szczęścia rodzinnego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że będzie Wam się wszystko pozytywnie układać. Mówi również o nowym członku ro- rodziny, o czym też tutaj świadczą bociany na gnieździe, ale również runa ta mówi o majątku i własnym domu. Czyli ci, którzy planowali zakup lub mieli takie marzenie, żeby sobie kupić dom, mieszkanie, działkę, pobudować dom, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok daje Wam szansę, otwiera Wam szeroko drzwi do spełnienia tych marzeń. Zobaczmy jeszcze kartę podsumowania wniosku lub rady z talii Ciro Marchetti. Jest to karta numer dziewiętnaście. Karta ta trochę odpowiada w tarocie karcie wisielca, moi drodzy. Wisielec to jest zastój, zatrzymanie, takie zagapienie się, poświęcenie się. Zaraz przeczytamy, co to oznacza. Moi drodzy, tutaj dla Was jest rada.
Rada jest taka, żeby nie zatracić się w tym całym szczęściu. Żeby ta wolność, te wybory, które macie, ten sukces, ta sława, żebyście nie popadli w pułapki własnego umysłu i własnego samozadowolenia. To raz. A druga rada jest taka, żebyście nie przespali tych szans od losu, bo asy to są szanse. Żebyście ich nie przegapili. Bo pamiętajcie, że karty nie mówią, że tak się stanie, <clears throat> a wy sobie usiądziecie i będziecie czekać na to wszystko. Nie, wy musicie podjąć działanie. Musicie, nie musicie, powinniście podjąć działanie. Tu macie wskazówki, tu się pokazuje dla was taka energia, piękna energia. Ale powinniście ją podni-, podjąć i wcielić w życie, w działanie. Drogie strzelce, odebrało mi mowę z wrażenia. Piękne macie czytanie. Generalnie wszystkie czytania są pozytywne, natomiast wasze jest niesamowite. Trzy asy w jednym czytaniu, dwa razy energia słońca, karta jeszcze zwycięstwa i siły. Coś niesamowitego. Cóż mogę? Mogę wam tylko zatrzymać za was kciuki, żeby to wszystko wam się spełniło, żeby to się wydarzyło, żebyście skorzystali z tych szans, podjęli wyzwanie, podjęli działanie i realizowali swoje cele i zamierzenia. I do tego wszystkiego życzę wam dużo, dużo zdrowia. I to już będzie kwintesencja waszego szczęścia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pozdrawiam was serdecznie.